Cześć, witajcie moi drodzy serdecznie na kolejnym odcinku. Specjalnie dla Was dzisiaj bliższe zapoznanie się z Rometem adv 125 fi Pro. Piszecie dużo maili, piszecie dużo komentarzy, więc postanowiłem nagrać taki odcinek, który mówi troszeczkę więcej właśnie o tym fajnym motocyklu o pojemności silnika 125. Motocykl, który tutaj widzimy, oferowany jest również w Chinach pod nazwą RX1. Z tym, że tam gama silników się delikatnie różni. Występuje pod pojemnością 150 oraz 200 cm3. Motocykl jest wyjątkowo lekki, co z kolei przekłada się na jego łatwiejsze prowadzenie w mieście, lawirowanie pomiędzy samochodami, jak również parkowanie w trudno dostępnych miejscach. Na bardzo dużą pochwałę zasługuje czytelny wyświetlacz elektroniczny oraz obrotomierz, na którym jest bardzo czytelna miarka paliwa, natomiast na wyświetlaczu można sobie ustawić poszczególne parametry. Prędkościomierz natomiast, który widzimy, jest bardzo czytelny. Tutaj możemy sobie ustawiać różnego rodzaju elementy. Możemy również zmieniać podświetlenie tego wyświetlacza na niebieski bądź pomarańczowy. Ja wybrałem pomarańczowy, bo akurat bardzo lubię pomarańcz. Wejście USB jest bardzo przydatne. Możemy sobie naładować telefon w trakcie jazdy bądź podłączyć nawigację. Uchwyt do telefonu lub nawigacji występuje jako akcesorium. Jest bardzo wygodny. Wystarczy rozpiąć zamek, wsunąć telefon bądź nawigację. Przezroczysta szybka na motocyklu nie ogranicza nam widoczności z przodu. Dodatkowo są zainstalowane diody, które wskazują nam kierunek jazdy oraz aktualny bieg N, czyli neutralny. Manetki Rometa są wyposażone w dość wygodny i komfortowy sposób, a mianowicie mamy tutaj kierunkowskaz prawy, lewy, światła awaryjne, światła długie, krótkie, przełącznik do dawania sygnału długimi światłami oraz klakson. Natomiast po prawej stronie mamy światła awaryjne oraz światła dodatkowe LED. Już Państwu pokażę, jak to działa. W tej chwili mamy zapalone światła drogowe, natomiast po przełączeniu właśnie tego przycisku zapala nam się dodatkowy LED. Bez LEDu i z LEDem.
To powoduje, że jesteśmy w dzień bardziej widoczni, jak również w nocy lepiej doświetla nam boczne połacia drogi. Motocykl oczywiście standardowo wyposażony jest również w kierunkowskazy LEDowe, które przekładają się na lepszą widoczność nawet z dalszych odległości. Na wyjątkową pochwałę zasługuje tutaj super miękkie zawieszenie. Jadąc po dziurach czy większych wertepach praktycznie tego nie czujemy. Przemykamy się tym motocyklem płynnie. Natomiast z tyłu mamy zawieszenie, które można dostosować pod siebie. Tylne zawieszenie regulowane na gwincie, sprężyna oraz amortyzator. Możemy dowolnie regulować przestrzeń między kołem a błotnikiem, w zależności od tego, czy osoba prowadząca motocykl jest niska bądź wysoka. Motocykl wyposażony jest w bezpieczne hamulce, tak zwane CBS. Hamując hamulcem przednim, hamujemy jednocześnie dwoma kołami, co spowoduje, że nie przekoziołkujemy się tym motocyklem, tylko bezpiecznie wytracimy prędkość. Za to duży plus. Motocykl oczywiście posiada hamulce tarczowe, zarówno na tylnym kole, jak również na przednim. Z tym, że różnica jest taka, że na przedniej osi tarcza hamulcowa jest ze strony lewej, natomiast na tylnym kole tarcza hamulcowa jest ze strony prawej, żeby równomiernie hamować, trzymać się toru jazdy oraz wytracać prędkość. Motocykl nie jest głośny. Zaraz Państwu pokażę. Jesteśmy w terenie leśnym. Pokażę Wam, jaki jest poziom hałasu tym motocyklem. Włączyliśmy zapłon, wystarczy nacisnąć przycisk rozrusznika. Nie musimy dodawać gazu, bo to tym wszystkim steruje tutaj ten komputerek, który zaraz Wam pokażę, gdzie on się znajduje. No. I tak to wygląda. Poziom hałasu motocykla. Tłumnik, jak widać, jest również dość komfortowy.
Żeby zdjąć tylną kanapę motocykla, trzeba oczywiście użyć kluczyka, który jest do stacyjki. Przekręcamy delikatnie w tą stronę i możemy komfortowo sobie wyjąć całe siedzenie w taki oto właśnie sposób. No i po zdjęciu siedzenia naszym oczom pojawia się właśnie komputer pokładowy sterujący całą jednostką motocykla Delphi. Poza komputerem pokładowym możemy tutaj zauważyć również przekaźniki, instalację elektryczną oraz filtr powietrza, który bardzo łatwo wymienić. Wystarczy odkręcić te cztery śrubki, ściągnąć pokrywę i filtr jest wymieniony. Akumulator tego motocykla mieści się właśnie pod tym bocznym plastikowym panelem. Nie będę już go odkręcał, natomiast pokażę, jak wyjąć akumulator z tego motorku. Wystarczy odkręcić raz, dwa, trzy i cztery śrubki. I następnie pociągnąć ten plastik do siebie. On jest jeszcze na takich dodatkowych jakby zatrzaskach. Wystarczy to pociągnąć. Tu się nic nie urwie, nie bójcie się. I można mieć łatwy dostęp do akumulatora. Więc jak widać, nie jest to jakiś motor specjalnie skomplikowany. Wszystko można zrobić samodzielnie i samemu, mając podstawowe narzędzia pracy. Na pochwałę również zasługuje, iż po zdjęciu siedzenia mamy tutaj dostęp do podstawowych narzędzi do obsługi tego motocykla. Czyli są tutaj takie narzędzia jak klucz do świecy, jakieś tam kluczyki płaskie i tego typu rzeczy, żeby zawsze mieć to pod ręką, a nie zajmuje to, zauważcie, w ogóle miejsca. Podnóżki dla pasażera dość wygodne, komfortowe. Noga bardzo ładnie trzyma się na takich aluminiowych wypustach. Tył motocykla wyposażony również jest w światła LEDowe, jak również LEDowe kierunkowskazy. Silnik Rometa, standardowa jednostka 125 cm3. Mamy tutaj korek do wlewu oraz pomiaru ilości oleju, jak również troszeczkę elektroniki. Jak wcześniej pokazałem, pod siedzeniem mamy komputer pokładowy, który steruje również wtryskiem paliwa do tego silnika. Motocykl wyposażony jest w dosyć fajne i komfortowe osłony właśnie nóg.
Mają one służyć, że w razie wywrotki motocyklem, gdy trzymacie nogi blisko baku, to te właśnie ochraniacze Was ochronią, że tych nóg sobie nie pozdzieracie. Ale powiem Wam, że to ma jeszcze jedną bardzo fajną funkcję. W trakcie jazdy możecie sobie na tym wyprostować nogi w taki właśnie prosty sposób, jadąc coś w tym rodzaju, jak jedziecie gdzieś w dalszą trasę, i to również spełnia taką funkcję dodatkowego komfortu. Jak po prostu <laughs> ścierpnie Wam noga, to możecie sobie ją w trakcie jazdy wyprostować. Bardzo fajne rozwiązanie, podoba mi się. Motocykl wyposażony jest oczywiście w standardowe kufry. Jest on wyposażony w standardzie w trzy kufry. Kufer główny oraz dwa boczne. Ja akurat tych bocznych kufrów nie mam, ponieważ je zdemontowałem. Zdemontowałem je dlatego, iż mniej jeżdżę na trasie, natomiast więcej jeżdżę w terenie. I te kufry były dla mnie, szczerze mówiąc, troszeczkę niewygodne. Demontaż polegał na odkręceniu kilku śrubek i po prostu tych kufrów nie ma. Ale co Wam jeszcze chciałem powiedzieć? Te kufry boczne, one powodowały, że jak się przemieszczałem na trasie przy prędkościach takich powiedzmy 90 na godzinę, to było czuć, jak boczny wiatr mi ten motocykl po prostu zdmuchuje. Zdmuchuje w jedną lub w drugą stronę, nie? Czuć było to takie te mocne podmuchy. Dlatego też po zdemontowaniu tych bocznych kufrów tego zjawiska już nie ma. Motocykl ogólnie prezentuje się bardzo ładnie, ma swój styl. Wygląda na taki większy, można powiedzieć, turystyk i raczej nie przypomina on 125. Skłaniałbym się do tego, jakbym go pierwszy raz zobaczył, że to jest jakaś 600, przynajmniej 600. Jak widzicie, regulowanym amortyzatorem podniosłem sobie koło dość wyżej, żeby zachować sobie taką bezpieczniejszą przestrzeń, ponieważ lubię jeździć dużo w terenie, a że motocykl ma wyjątkowo miękkie zawieszenie, więc jazda w terenie po leśnych wertepach sprawia naprawdę dużo frajdy. Powiem Wam tak, podsumowując w mojej trzyletniej skali użytkowania.
Oceniam ten motocykl cały czas na plus, cały czas przysparza mi dużo radości. Nie miałem w nim co naprawiać przez te 3 lata. Cały czas jeździ. Nie wiem, co jeszcze o nim dodać. To chyba wszystko. Po prostu leję za jakieś tam 50 zł i po prostu jeżdżę, nie? Nie liczę się tutaj z kosztami, no bo to jest tak tanie w jeździe, że po prostu nie ma sensu nawet kosztów liczyć. A że ja jestem człowiekiem, który ma 1,87 m, no to sobie mogę pozwolić, żeby to zawieszenie było z tyłu znacznie wyższe i mogę sobie pozwolić, żeby jeździć po różnych takich właśnie wertepach w terenie, bo sprawia mi to po prostu frajdę. Jeżeli masz 1,87 m, bez problemu na niego wsiądziesz. Może ja Wam pokażę, ja na niego wsiądę, pokażę, jak się znajdują moje buty. I moje buty w całości dotykają ziemi. Czyli w taki sposób sobie to właśnie ustawiłem. Jeżeli ktoś jest niższy, to tak jak mówiłem, można sobie to z tyłu wyregulować, wtedy będzie tak jakbyście chcieli, nie? Dlatego bądźcie ze mną na moim kanale. Dziękuję Wam za każdą subskrypcję, za lajki oczywiście, jak się podobało. Piszcie komentarze, bardzo dobrze, że je piszecie. Dziękuję, do następnego odcineczka. Cześć!